Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich uczniów klas piątych w kolejnej lekcji z cyklu Nauczanie zdalne. Na dzisiejszej lekcji Pivot Animator, kolejna lekcja, najprawdopodobniej już ostatnia. Chciałbym, żebyście wykonali projekt, w którym nie będziecie używali patyczaka, tylko chciałbym, żeby animacja dotyczyła zegaru. Patyczaka pozwolimy sobie usunąć, mam już otwarty program Pivot Animator, usuwamy go klawiszem Delete na klawiaturze. Proszę bardzo, nie ma już tego obiektu, a my zaczniemy od wstawienia tutaj w to miejsce tła, którym jest tarcza zegaru. Żeby Wam wykonywało się łatwiej tę pracę, w internecie, w Google'ach wpiszcie sobie hasło tarcza zegara, przełączcie się na kartę grafika i wyszukajcie taką tarczę, która Wam się podoba. Ponieważ yy, mi podoba się ta tarcza, wybrałem ją zresztą specjalnie również dlatego, że tarcza nie może mieć żadnych wskazówek, czyli tarcza bez wskazówek. Jeżeli już dokonaliśmy wyboru, klikamy prawym guziczkiem myszy, wybieramy opcję zapisz grafikę jako. Wskazujemy oczywiście miejsce, w którym ma to być, zostać zapisane. Ja zapisałem w klasie piątej materiał pod nazwą tarcza zegara. Nie będę tego wykonywał już po raz drugi. Jak mamy już zapisany plik, wracamy do Pivot Animatora, wybieramy sobie opcję plik, wczytaj tło, no i również tu wskazujemy, gdzie znajduje się nasz zapisany obrazek. Klikamy opcję otwórz i proszę bardzo, już go tutaj mamy. Powinniśmy też od razu kliknąć w menu edycja opcje, aby zobaczyć, jakie są wymiary tego naszego rysunku. On ma szerokość ponad dwieście pikseli i wysokość ponad dwieście pikseli, co oznacza, że od środka będzie to troszkę ponad sto. Ja w takim razie dłuższą wskazówkę przygotuję o długości sto pikseli, krótszą oczywiście analogicznie krótszą. Przejdźmy do tworzenia wskazówek tego zegara. Wybieramy sobie opcję plik, stwórz figurę i to okieneczko już znacie. Wcześniej tworzyliście piłkę, teraz wystarczy nam taka zwykła jedna kreseczka, która będzie symbolizowała wskazówkę. Ponieważ ona ma długość tylko czterdzieści osiem pikseli, więc muszę w menu edycja kliknąć tryb edycji i w tym momencie mogę już ją edytować. Ona ma być dłuższa, tak jak już mówiłem, około stu pikseli musi mieć. Nie musi mieć dokładnie, ale około dziewięćdziesiąt dziewięć też będzie dobrze. A więc klikam menu plik, zapisz jako i yy, nazywam sobie, jak widzicie, mam już tutaj yy, poprzednią próbę, którą robiłem, yy, jakieś pliki. Nazwę sobie wskazówka długa. W podobny sposób skracam ją i wykonam wskazówkę krótką, która będzie miała około sześćdziesięciu pikseli.
O, pięćdziesiąt dziewięć też może być. Plik, zapisz jako i tutaj nazwiemy to wskazówka krótka, czyli W S K krótka. Dobrze, mam już przygotowane obydwie wskazówki, dołączę je do mojego projektu. Klikam menu plik, wczytaj figurę, no i wybieram, że chcę mieć wskazówkę długą i po raz drugi plik, wczytaj figurę, wskazówka krótka, otwieram. Są one już tutaj obydwie umieszczone i super, zaczynamy animację. Chciałbym, żeby każdy z Was wykonał animację, która będzie trwała jedną godzinę. Ja sobie rozpocznę od godziny trzeciej do godziny czwartej, no i szybciutko dodaję klatkę. Moje poszczególne klatki będą zmieniały się co pięć minut. Wy oczywiście możecie zrobić inną sekwencję czasową, częściej lub rzadziej. Rzadziej może nie tyle, ale częściej. No, problemem małym może tutaj być podzielenie tego odcinka między trzecią godziną a czwartą, czyli tam, gdzie będzie zmieniała się krótka wskazówka godzinowa, na dwanaście kawałków, bo na tyle powin-, powinien ten podział być zrobiony. Ponieważ, jak już mówiłem, może to być pewien problem, ja to robię metodą na oko, czyli po prostu troszeczkę zmieniam to położenie za każdym razem. Liczę na to, że mi się uda dopasować, żeby było to wszystko ładnie. No, troszeczkę jeszcze niżej. Dodajemy następną klatkę. Mamy już godzinę trzecią trzydzieści na moim zegarze, więc pozostaje mi jeszcze tylko sześć klatek do wykonania. Mam następną klatkę. Dodaję następną, jeszcze cztery tylko. No jak widzicie, za dziesięć szesnasta, czyli trzy klatki pozostają do wykonania. Jeszcze dwie. No i ostatnia będzie godzina czwarta. OK. Bardzo proszę, mamy tutaj wszystkie klatki po kolei wykonane. Nie chcę tego oglądać w pętli. Prędkość załóżmy, że może być dobra. Zobaczmy, jaki mamy efekt. Świetnie, udało się to dosyć ładnie, płynnie wykonać. Więc na końcu zapisuję pracę. Klikam menu plik, zapisz jako, to oczywiście znacie. I proszę bardzo, to już też poprzednia próba, którą wykonywałem. Chciałbym, żebyście zapisali swoją pracę pod nazwą swoje imię, czyli Piotr, potem nazwisko, w moim wypadku Gil, klasa, powiedzmy, że jestem w klasie piątej B i dopisuję słowo zegar, czyli imię, nazwisko, klasa i słowo zegar. Naciskam guziczek zapisz, moja praca została zapisana. Tak wykonaną pracę oczywiście poproszę o przesłanie na mojego maila podanego w treści wiadomości celem przejrzenia i sprawdzenia tych prac. Myślę, że praca nie będzie trudna, ale możecie się bardzo ładnie wykazać, wyszukując jakąś fajną tarczę z zegara, czy nawet tworząc własną, na przykład w programie Paint, tudzież wskazówki możecie też w jakiś ładny, sprytny sposób tutaj wykonać. Ciekaw jestem Waszych prac. Na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia na następnej lekcji.